O kur... O kur... Patty, budź się. Budź się, Patty, robimy unboxing Pixelboxa. Trzymaj kamerę. Trzymaj. Witamy w kolejnym wspaniałym unboxingu. E, to jest Pixelbox z miesiąca, Patty, jakiego? No, y, nie, z grudnia, tak.
Grudzień.
I teraz dokonamy profesjonalnego, y, trzymaj, ja będę otwierał unboxingu. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze, że jesteście w dobrym zdrowiu. Otwieram unboxinga takim o oryginalnym e, nożykiem z Ustronia. Prezent urodzinowy, za który jestem bardzo zresztą wdzięczny. I teraz dobra. Uwaga. Tu, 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 tum, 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 tum. No to jest Pixelbox. A zobaczmy, zobaczmy, ale co w nim? Patty, jak myślisz, coś fajnego będzie?
Jak zawsze.
Wiesz, jaka jest tematyka w ogóle?
Nie.
Ja też nie. Tum, tum! <gasps> O kurde. Dobra, to po kolei. To tam nieważne. To jest przylepka bardzo zresztą elegancka. I tu jest czapka.
Ja.
Czapka z Nuka-Coli.
Nuka-Cola.
Patty, zakładaj czapkę. Będziemy od razu robić przymiarki.
O, duża.
O, elegancko. Widzicie, tak się prezentuje czapka Nuka-Colowa. Także do fanów Fallouta i do fanów niemarznięcia w głowę. A należy pamiętać, że przez głowę ucieka osiemdziesiąt procent ciepła. No. Dalej, dobra. O cholera! O cholera!
O.
Moi drodzy, Black Hand six inch figure with accessory. I to jest z Warcrafta. Taki duży, zły pan. No ja akurat w Warcrafta nigdy nie grałem, Patty, ty też nie bardzo chyba, nie?
No nie, ale to jest zajebiste.
Ale figurka i wykonanie jest co najmniej eleganckie.
No, ładnie to wygląda.
Dobra, co mamy dalej? Medalion z Halo. Halo w ogóle kojarzy? A czemu on jest taki... <gasps> Ktoś otwarł na poczcie.
Ktoś se chciał wziąć, ale nie wiedział pewnie, z czego to jest. O, to zostawił. Nie wiem, jestem zaskoczony, że ktoś jeszcze w ogóle łącznie z wydawcami Pixelboxa pamięta o Halo. E, była taka gra, grałem kiedyś dużo na Xboxie swojego czasu, ale to było dawno, a to fajne. Za brelok taki do kluczy, jak ktoś lubi bezsensownie dociążać, dociążać sobie klucze, to idealnie. Teraz co mamy dalej? Mamy takiego pina. I have survived two thousand eighteen. Że przetrwaliśmy dwa tysiące osiemnaście. My też, Patty, żeśmy przetrwali. Łatwo nie było, ale przetrwaliśmy.
Ledwością.
Terapa. To jest jakiś, kurde, bidon.
Nuka-Cola znowu.
Bidon chyba.
No.
Po prostu. Bidon z Nuka-Coli.
Fajny.
Oryginalny tutaj, proszę, Falloutowy Official Aluminum Drinks Bottle. Czyli oryginalny aluminiowy bidon. Taki, o, tutaj bardzo ładna ten, bardzo ładna pani. Tutaj ze wszystkimi... A, patrz, ostrzy na ciebie, a nie na panią. O, tutaj bardzo ładnie wykonana. Wszystkie detale się tutaj znajdują. O, to wrzucę na miniaturkę. Tutaj ta pani, a w tle Patty. Bardzo ładny widok. E, to taki, no, jak no, na, na rower. Może, nie wiem, czy... Chyba będzie pasował na rower.
No chyba tak.
Bo to taki uniwersalny ten. Tu se można na przykład kanapkę w to zapakować do szkoły albo do roboty na śniadanie. I tu mamy koszuleczkę. Patty, rozwijaj. O! Hasta la vista, baby. Czyli motyw, no, każdy kojarzy chyba z Terminatora.
Ło.
Fajna koszulka, ta też nie pójdzie na piżamę. Także ogólnie co, można powiedzieć, Pixelbox taki odzieżowy. Czapka bardzo in plus, bidon bardzo fajny. Tu mi miga pilot ze sticka. Figurka, jak ktoś lubi Warcrafta, to na pewno tam na przykład Flamey czy Seto to się zajarali. Eee, ja szczerze mówiąc za Warcraftem no nigdy jakoś nie przepadałem. Ale może kiedyś pójdzie na jakiegoś giveawaya. No. No i to by było w zasadzie na tyle z Pixelboxa i Patty, możesz spać dalej.